Od 11 listopada 1918 roku Polska jest niepodległa. W związku z celebrowaniem obchodów za chwilę nastąpi odśpiewanie hymnu państwowego i wciągnięcie flagi na maszt. Komendanta uroczystości proszę o wydanie komendy.
Pododdziały, baczność! Poczet flagowy do wciągnięcia flagi państwowej na maszt wystąp.
Spotykamy się dzisiaj na uroczystościach z okazji 103. rocznicy odzyskania przez Polskę niepodległości. Przeszło 103 lata temu spełniły się sny prawie pięciu pokoleń Polaków. Sny o niepodległości. Po 123 latach niebytu, po 123 latach zaborów, po 123 latach przelanej krwi, czekania, nadziei, walki, cierpienia, Polska narodziła się na nowo. Ten sukces był dziełem walki toczonej od powstania kościuszkowskiego aż po rok 1918. To był sukces tych, którzy przez 123 lata pozostali nieugięci oraz utrzymywali ducha polskości na okupowanych ziemiach Polski. 11 listopada to symbol miłości ojczyzny, walki o wolność, symbol wiary i symbol zwycięstwa. Dla nas, Polaków, to wyjątkowy i radosny dzień dający poczucie uzasadnionej dumy i wspólnoty narodowej. Bowiem jak Polska długa i szeroka, wszędzie odbywają się uroczystości upamiętniające tę datę w naszej historii. Dzieje naszej ojczyzny to rzadko dni szczęśliwe i spokojne, tak jak obecnie. Częściej życiu naszych rodaków towarzyszyła groza, lęk przed wrogiem, wrogim sąsiadem, niewola i walka o wolność. Państwo polskie zginęło z map Europy na 123 lata. Rosja, Prusy i Austria rozdzieliły nasz kraj między siebie. Mocarstwa zaborcze były bardzo silne i nawet krwawe zrywy powstańcze nie pomogły odzyskać upragnionej wolności. Na terenie naszej gminy, niedaleko stąd, w lesie Koziołek, znajduje się mogiła powstańców styczniowych, którzy przelali krew za wolność naszego kraju. A jak poeta pisał, czym jest wolność, wie ten, kto ją stracił, ten, kto przeżył niewolę i śmierć widział braci. Wolność zwykle krzyżami się mierzy. Prześladowani i skazani na tułaczkę Polacy nie stracili ducha. Wierzyli, że Polska odzyska niepodległość. Dopiero wybuch I wojny światowej i walki między zaborcami Dały nam szansę na odzyskanie niepodległości. Po raz pierwszy od czasu trzeciego rozbioru nasi zaborcy stanęli naprzeciwko siebie. Doszło do konfrontacji, a nasi mężowie stanu, przywódcy narodu, zesłani w tym czasie przez opatrzność, wykorzystywali ten moment, by skutecznie wywalczyć narodowi polskiemu niepodległe państwo. Choć ci wielcy Polacy to ludzie ideowo, politycznie zasadniczo ze sobą skłóceni, ale w warunkach tworzenia Polski potrafili się zjednoczyć ponad podziałami w imię większego celu, wolnego i suwerennego państwa polskiego. To dzięki Józefowi Piłsudskiemu u progu niepodległości mieliśmy przeszkolone w legionach przyszłe kadry odrodzonego Wojska Polskiego, a dzięki działaniom i zabiegom dyplomatycznym Romana Dmowskiego i Ignacego Paderewskiego wsparcie Francji i Stanów Zjednoczonych. Działania dyplomatyczne ostatecznie przypieczętowane zostały podpisem Traktatu Wersalskiego w 1919 roku, gdzie formalnie Polska powróciła na mapę Europy i została uznana przez wszystkie liczące się kraje. A przygotowanie wojskowe pomogło zachować młodą niepodległość w wygranej wojnie polsko-bolszewickiej w 1920 roku. 11 listopada 1918 roku zakończyła się pierwsza wojna światowa. Józef Piłsudski powrócił z Magdeburga do Warszawy, gdzie przejął władzę z rąk Rady Regencyjnej. Nastąpiło rozbrajanie wojsk niemieckich i ich stopniowe wycofywanie na zachód. Zaczęła powstawać wolna administracja państwowa. Dziś chylimy czoła przed wszystkimi bohaterami tamtych wydarzeń. Dziękujemy za ofiarę i trud kilku pokoleń naszych rodaków. Marszałek Józef Piłsudski mówił tak: naród, który nie szanuje swej przeszłości, nie zasługuje na szacunek teraźniejszości i nie ma prawa do przyszłości. Każde pokolenie Polaków powinno czynić starania, by pamięć i wdzięczność za krew oddaną, za wolność i niepodległość naszej ojczyzny nigdy nie umarła. Roman Dmowski napisał: jesteśmy różni, mamy różne zainteresowania, ale łączy nas jeden cel. Cel ten to ojczyzna, dla której chcemy żyć i pracować. Szanowni Państwo, żyjemy dzisiaj w innych czasach. Polska jest wolna, ale czy bezpieczna? Ostatnie wydarzenia na granicy z Białorusią, prowadzone przez reżim Łukaszenki tak zwanej wojny hybrydowej, świadczą, że nie. I tak jak w roku 1918 wielcy Polacy potrafili się zjednoczyć ponad podziałami w imię większego celu, to również teraz musimy zapomnieć o politycznych interesach, animozjach, sporach i w duchu jedności oraz solidarności zadbać o interes naszego kraju.
Po 103 latach odzyskania przez Polskę wolności, podobnie jak w latach poprzednich, po uroczystej mszy świętej gromadzimy się tu, aby jako społeczność Lututowa oddać hołd tym wszystkim, którzy walczyli i ginęli za ojczyznę. Dzisiejsze gminne obchody Narodowego Święta Niepodległości są świadectwem patriotyzmu i naszego przywiązania do historii. Z tej okazji życzę wszystkim satysfakcji z rozwoju naszego państwa, mądrego korzystania z daru wolności i zjednoczenia w osiąganiu wspólnych celów na poziomie całego kraju, jak i lokalnych wspólnot. Mottem do naszych działań niech będą słowa wielkiego rodaka Jana Pawła II. Potrzeba nieustannej odnowy umysłów i serc, aby przepełniła je miłość i sprawiedliwość, uczciwość i ofiarność, szacunek dla innych i troska o dobro wspólne, szczególnie o to dobro, jakim jest wolna ojczyzna. Szanowni Państwo, pragnę podziękować wszystkim przybyłym za udział w dzisiejszych uroczystościach. Dziękuję pocztom sztandarowym, dziękuję delegacjom i druhom strażakom, dziękuję harcerzom. Serdecznie dziękuję tym najmłodszym druhom z młodzieżowych drużyn pożarniczych OSP Piaski i OSP Lututów. Dziękuję księdzu proboszczowi za odprawioną mszę świętą z okazji dzisiejszej rocznicy. Słowa podziękowania składam także radnym Rady Miejskiej z przewodniczącym panem Markiem Zgadzajem, radnym Rady Powiatu z przewodniczącym tej rady Andrzejem Żurawiem. Składam podziękowania sołtysom, pracownikom urzędu i jednostek organizacyjnych gminy. Dziękuję kapeli Lututowianie, że nam tak przygrywała dzisiejsze uroczystości. Chciałbym podziękować również wszystkim szkołom, które biorą dzisiaj w naszym święcie udział. Szanowni Państwo, chciałbym życzyć, żeby dzisiejsze święto Niepodległości również dotarło do każdego mieszkańca, żebyśmy mogli wspólnie świętować no jakże ważny dzień w naszej historii. Mamy piękną pogodę, pewnie niektórzy mają też przedłużony weekend, więc życzę im dobrego wypoczynku, dobrego świętowania. Dzień, uroczystość świętego Marcina. Wszystkim Marcinom chciałbym złożyć jak najlepsze życzenia. Dla druha Marcina Klimasa szczególnie, bo to jest jego taki chrzest pierwszy bojowy w roli tutaj komendanta gminnego, gdzie prowadzi dzisiejsze uroczystości, jest dowódcą tych uroczystości, dowódcą pocztów sztandarowych. Serdecznie Państwu dziękuję za udział i życzę dobrego świętowania. Dziękuję.
Zaznaczymy to miejsce, gdzie ten obelisk ma być w Bielskim Leśnym.
Jak to na wojence Ładnie, jak to na wojence ładnie, kiedy ułan z konia spadnie, kiedy ułan z konia spadnie, koledzy go nie żałują, koledzy go nie żałują, jeszcze końmi potratują, jeszcze końmi potratują. Śpi kolego w ciemnym grobie, śpi kolego w ciemnym grobie. Niech się Polska przyśni tobie, a za jego młode lata, a za jego młode lata, grają trąbki tra-ta-ta-ta, grają trąbki tra-ta-ta-ta.